Gdzieś tu w las, gdzieś tu w las. Widoczki, jak widoczki? Może być, nie ma tragedii. Ale też szału żadnego nie ma, dobra. My tu nie dla widoczków, tylko dla... Dla generalnie roboty, więc zobaczmy, co tutaj się dzieje. Zaraz sobie ustalimy nasz kabelek i zobaczymy. Postaramy się go zarobić od nowa. Może nam to jakoś zagra. Ten. Nie. Ten. Czyli o tu, o ten. Tak. Tu mamy. I tu mamy, tu mamy te dwa kabelki. Dobra, zaraz sobie to rozbiorę i zobaczymy, jak ten to stanie, jak to wygląda.